Cześć wszystkim, F C Barca kropka com on Tour. Dzisiaj wieczorem Barcelona rozgrywa domowe spotkanie z Granadą. Jak zawsze mamy na trybunach swojego wysłannika, który to partidazo będzie oglądał na żywo. Jakie emocje panują w mieście, jak zapowiada się to spotkanie, o tym sobie porozmawiamy oczywiście z Michałem Gajdkiem. Przypomnijmy, że pierwsze spotkanie Barcelony z Granadą Barca zremisowała dwa do dwóch po fantastycznym występie Briana Zaragosy, którego już w Hiszpanii nie ma po tym, jak odszedł do Bayernu. Dla nas remis uratował w ostatnich minutach meczu Sergi Roberto, co myślę najlepiej pokazuje, jak tam to spotkanie wyglądało. Przenosimy się do Barcelony i zobaczymy, jak sytuacja na miejscu. Piękna, słoneczna pogoda, idealna do gry w piłkę, mimo że mecz wieczorem, to mamy nadzieję, że atmosfera będzie równa gorąca co o szesnastej. Michał Gajdek na miejscu, jak tam sytuacja?
Dzień dobry. Wiesz co, no atmosfery bym się gorącej, szczerze mówiąc, nie spodziewał. Myślę, że ten mecz jest gdzieś co najmniej na czwartym miejscu, jeżeli chodzi o wydarzenia, które mają miejsce w Barcelonie w ten weekend. Bo przede wszystkim trzeba powiedzieć, że mamy karnawał w Barcelonie, który jest dosyć hucznie tutaj obchodzony. Też był tłusty czwartek, ale niestety bez pączków. Chociaż wiem, że jest polska cukiernia w Barcelonie, niestety dowiedziałem się o tym już po fakcie. Tak więc trzeba się było churrosami zadowolić. Natomiast jeśli chodzi o pozostałe wydarzenia, to mamy też Nowy Rok Chiński, który był wczoraj i wiem, że klub coś na ten temat szykuje. Chyba będą specjalne koszulki treningowe. Smok ma się pojawić na murawie w przerwie meczu, jakieś inne takie atrakcje z tym związane. No a trzecia rzecz to jest święto świętej Eulalii, tutaj też jedno z największych świąt, który daleko wykracza poza, poza religijny aspekt i myślę, że ten mecz to się gdzieś tam na samym końcu tego plasuje.
Czyli mówisz, że Katalończycy znajdą sobie kilka lepszych sposobów na spędzenie tego dnia i, i wieczorem będą odpoczywać, e, zamiast oglądać mecz.
Zwłaszcza, że tak to nie wygląda i, i ja nie chcę oczywiście tutaj, tutaj narzekać, bo broń Boże, byłoby to zbrodnia, natomiast dzisiaj jest najzimniejszy dzień w Barcelonie w ostatnich dniach, mimo że jest słonecznie. Wieczorem, no mecz jest, tak jak powiedziałeś, o dwudziestej pierwszej wieczorem na Montjuic, jednak bywa zimno, mecz się skończy około dwudziestej trzeciej, a dziś w nocy, szczerze mówiąc, nie mogłem spać, bo musiałem trzymać okiennicę, tak dmuchało wiatrem. W związku z czym oczywiście przesadzam trochę, ale, ale rzeczywiście wieje niesamowicie, więc podejrzewam, że nie będzie to, nie będą to najlepsze warunki. Jeżeli ktoś jest dzisiaj w Barcelonie, to niech go i idzie na mecz, to niech go nie zwiedzie to słońce, bo wieczorem wcale nie będzie tak fajnie. Ja osobiście zabieram na pewno kocyk ze sobą, żeby mieć pod czym usiąść po prostu.
W polskich czasopismach i magazynach pisali o tym, że ktoś trzymał kredens. Jutro w Mundo Deportivo będzie, że redaktor naczelny F C Barca kropka com trzymał okiennicę.
Dokładnie.
Dokładnie.
No, no cóż, nie ma co ukryć, że i forma Barcelony, i forma Granady w tym sezonie nie rozpieszczają, bo Granada też jest w strefie spadkowej, więc na pewno nie jest to pojedynek na szczycie. Ja jestem ciekawy, jak piłkarze podejdą, piłkarze i trener podejdą do tego spotkania po wczorajszym zdemolowaniu Girony przez Real, bo to trochę wywraca sytuację w czubie tabeli o tyle, że zaczynamy mieć nadzieję pewnie na drugie miejsce. Nie wiem, czy możemy pokusić się o nadzieję na miejsce pierwsze, mimo tego, co Mateusz Doniec pisze na Twitterze, mimo tego, że on ciągle wierzy i, i do samego końca te matematyczne szanse będzie podbijał, to wydaje mi się, że Real bardzo mocno wczoraj przybliżył się do tego, żeby mistrzostwo przypieczętować. Trochę o tym spotkaniu wiemy, że powraca na listę powołanych Marc-André ter Stegen, wraca też Rafinha, natomiast głównie ze względu na bramkarza chciałem podbić ten temat powołań, bo oznacza to, że na ławkę prawdopodobnie już od pierwszej minuty powędruje Iñaki Peña. I tak patrząc na to, ile bramek Barcelona straciła, jak te bramki traciła, kiedy Iñaki był między słupkami, to wydaje się, że jest to zdecydowanie upgrade. Natomiast pytanie, czy też ter Stegen według Ciebie nie wraca zbyt wcześnie między słupki i, i czy to nie, nie zaważy o tym, że jeszcze nie będzie w optymalnej formie?
Kurczę, no wiesz co, no z bramkarzem no to jest rzeczywiście taka specyfika, no bo każdego zawodnika z pola możesz wprowadzać powoli, ale nie kojarzę, żeby ktoś wprowadzał bramkarza po kontuzji w ten sposób, że go wpuści na przykład w sześćdziesiątej minucie, tak? I, i to by było dość dziwne, w związku z czym pewnie rzeczywiście, jeżeli jest gotowy, no to pojawi się na boisku od początku, jeżeli gotowy nie jest, no to być może cały mecz jednak zostanie na ławce, no ciężko coś powiedzieć. Czy odnośnie do tego, czy on nie wraca za wcześnie, no ja przypomnę, że on początkowo miał wypaść na jeden mecz i to było chyba w listopadzie. My mamy połowę lutego, <laughs> więc mam nadzieję, że nie jest to za wcześnie, a wręcz przeciwnie, że, że wszystko tutaj zostało zachowane. No kluczowe jest na pewno to, żeby on był, no tak jak powiedziałeś, ja też nie za specjalnie widzę tutaj, wierzę w remontadę ligową, natomiast to drugie miejsce dla Barcelony będzie bardzo istotne, no bo skoro odpadliśmy już z Pucharu Króla, to to drugie miejsce oznacza awans do Superpucharu Hiszpanii, oznacza kolejne pieniądze, oznacza jakąś większą manewrowość w Financial Fair Play, więc o ile komuś się może podobać lub nie podobać tytuł, czy może być dla niego istotny lub nieistotny tytuł wicemistrza Hiszpanii, a nie, nie wiem, trzecie miejsce, <clears throat> no to wiąże się to z, <clears throat> przepraszam, że tak powiem, określonymi korzyściami finansowymi. I, i to jest istotne, ale nie da się ukryć, że mecze, które dla Barcelony będą najważniejsze teraz, no to będą spotkania w Lidze Mistrzów i przed meczem z Napoli mamy ich dwa. E, mamy spotkanie z Granadą, tak, mamy spotkanie w przyszłym tygodniu e, w Vigo, o ile się nie mylę, e, i dlatego bym się spodziewał Matsa, no przynajmniej w jednym z tych dwóch spotkań, żeby z kolei nie zaczął od wizyty w Neapolu. I, i dlatego myślę, że będzie, myślę, że będzie się starał tutaj powrócić już na chwilę obecną, a jeżeli chodzi o Penię, no bardzo dobry początek, później no niestety coraz gorzej, im dalej w las, rzeczywiście ta statystyka straconych bramek bardzo widoczna. Znaczy wiesz, no myślę, że od początku było wiadomo, że Nieobecność Matsa będzie widoczna, no bo jednak zastąpić jednego z najlepszych bramkarzy świata jest po prostu trudno. Myślę, że Kepa też to pokazał w Realu. Łuninowi idzie lepiej, ale myślę, że tak czy siak nie idzie mu tak dobrze, jakby szło Thibaut Courtois. I, i tyle, no i trzeba było sobie z tym po prostu poradzić. Natomiast rzeczywiście, no, być może trzeba się zastanowić, czy, czy, czy Iñaki Peña, no, w przyszłości zostanie pierwszym bramkarzem Barcelony. Myślę, że ten czas pokazał, że prawdopodobnie tak się nie stanie. Wiemy, że mamy utalentowanych bramkarzy w rezerwach. Może któryś z nich niedługo dojrzeje i się pojawi jako drugi bramkarz, czy, czy bramkarz z szansami na grę. Nie wiem, zobaczymy. Natomiast rzeczywiście jest to, jest to istotne. I jeszcze tylko kończąc, bo wspomniałeś też o powrocie Rafinhi do składu. I mnie akurat to bardzo cieszy, bo o ile uwielbiam oglądać Lamina, to trochę się martwię ilością otrzymywanych przez niego minut w ostatnim okresie i bardzo bym chciał, żeby Rafinha go odciążył, żeby tutaj tfu, tfu nie wydarzyło się nic złego i tutaj nawet właśnie ten podział czterdzieści pięć czterdzieści pięć czy sześćdziesiąt trzydzieści byłby fajny do, do zaobserwowania dziś.
Nigdy w życiu bym nie uwierzył, że szesnastolatek wygryzie jednoosobową armię z Leeds wyjściowej jedenastki, że to Rafinha będzie zmiennikiem Lamine Yamala, a nie na odwrót. Natomiast patrzę sobie teraz na wszystkie składy prognozowane przez hiszpańskie dzienniki, przez Mundo, przez Sport, A S i również to, co F C Barca kropka com wrzuciła i wszyscy jednym głosem mówią, że Lamine Yamal wyjdzie w wyjściowej jedenastce i raczej te jedenastki powtarzają się. Jest Koundé, Araujo, Cubarsí, Cancelo, Christensen, de Jong, Pedri, Gundogan, Lamine Yamal i Robert Lewandowski. Wiemy, że ze względu na kontuzję Xavi nie ma wielkiego pola manewru, jeżeli chodzi o ustawianie tej wyjściowej jedenastki, bo no, wypadają jeden po drugim wszyscy. Natomiast może ty masz jakiś pomysł czy, czy przewidywanie na zaskoczenie Granady kimś nietypowym, bo może ktoś z młodych, może Fort, może Casado, może Fermin.
No wiesz co, ja jestem przerażony za każdym razem, jak widzę zdjęcia z treningów i mam wrażenie, że João Cancelo to niedługo będzie jak mumia wychodził na boisko, po prostu bandażowany, bo tam cały czas to kolano wygląda po prostu, no nie wiem, no
Tak. Coraz wyżej mu ten bandaż podjeżdża.
tak, i coraz ich więcej, więc, więc to nie wygląda dobrze i rzeczywiście mam nadzieję, że, że Hector Fort mógłby go oszczędzić. Tak jak mówię, no kluczowe jest to odpukać absolutnie, żeby w tych dwóch najbliższych meczach nikt się dodatkowo nie skontuzjował i żeby piłkarze zdążyli powracać w miarę w dyspozycji do Neapolu, no bo to jest absolutnie dla nas mecz, mecz sezonu na chwilę obecną, trzeba sobie tak to powiedzieć. Mamy zabudżetowany awans do ćwierćfinału Ligi Mistrzów, musimy tam awansować, Napoli też ma swoje problemy, trzeba po prostu z nimi wygrać, no i dać sobie trochę być może farta w losowaniu. Wiesz, już wtedy jesteś w ćwierćfinale Ligi Mistrzów i kto wie, kto wie, wszystko się tam może zdarzyć, tak? No w zeszłym roku myślę, że nikt się nie spodziewał Interu w finale, na przykład jak grali z nami w grupie, a tak się znaleźli. Ja oczywiście nie chcę aż tak odlatywać, żeby nie było, tutaj trochę, trochę sobie żartuję, ale na pewno szanse co najmniej na ten ćwierćfinał są i to już byłby wynik, który byłby no takim wynikiem godnym, że tak powiem, bez wstydu i fajnie by było go osiągnąć. Dlatego to jest dla mnie kluczowe. No też Inigo Martinez wraca po kontuzji, tak? No ty mówisz, że prognozowany jest Cubarsi.
Oby na dłużej niż ostatnio.
Tak, oby, oby na dłużej niż ostatnio. Cubarsi jest prognozowany w pierwszym składzie. Mnie też ciekawi, czy ten eksperyment z Christensenem na defensywnym pomocniku zostanie przedłużony. No na pewno nie wyszedł aż tak źle, żeby nie został, tak? Może w ten sposób. Ja nie, ja nie byłem zachwycony jego występem ostatnio, szczerze mówiąc, w Vitorii, ale myślę, że można, można spróbować przynajmniej dać mu te minuty i zobaczyć, jak to po prostu wyjdzie, żeby się nie skończyło na jednym spotkaniu. No, być może rzeczywiście te spotkania ligowe teraz na chwilę obecną, wiadomo, musimy punktować regularnie, bo jednak w dalszym ciągu gonimy, gonimy Gironę, uciekamy, czy ścigamy się z Atletico, uciekamy przed Atletikiem jeszcze. I, i tak jak mówię, to miejsce numer dwa jest bardzo istotne, więc to nie jest tak, że możemy sobie odpuścić to wszystko i, i liczyć i tylko się skupić na Lidze Mistrzów, ale jednak myślę, że można tutaj potestować parę wariantów i, i zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
W kontekście Christensena to ponownie wracając do przewidywanych składów, wszystkie dzienniki prognozują, że rzeczywiście nie wystąpi na środku obrony, natomiast zmienia się jego zależność w stosunku do De Jonga, bo albo występują, albo są prognozowani na podwójnym defensywnym pomocniku, albo tym pojedynczym jest właśnie Christensen z wyżej przesuniętym De Jongiem. Także zobaczymy. No mnie to rozwiązanie również się podoba, bo wielokrotnie mówiliśmy o tym, że Xavi nie testuje nowych rozwiązań, mając ku temu okoliczność. Teraz takie coś z jednej strony może robić, bo skoro wie, że i tak odchodzi po sezonie, to ten bufor bezpieczeństwa decyzyjnej ma całkiem spory, a poza tym no to co ma do stracenia, plus kontuzję, więc wiadomo jak to wygląda. Patrzę sobie jeszcze na jakieś ciekawe rzeczy i rzuca mi się...
No szkoda mi, że nie zobaczymy, szkoda mi oczywiście, że nie zobaczymy Vitora Roque dzisiaj po, po tej skandalicznej drugiej żółtej kartce.
Tak.
No szkoda chłopaka, no bo to też wiesz, na pewno ci podcina skrzydła w momencie, w którym przyjeżdżasz, tutaj wszystko się zmienia, niekoniecznie na początku idzie ci dobrze. On też mówił ostatnio w tym wywiadzie, takim dużym, tłumaczyliśmy taki duży wywiad z Mundo Deportivo. Ja swoją drogą czytałem go też w oryginale akurat tutaj i powiem ci szczerze, że moje wrażenie, taka dygresja było, że on dosłownie, dziennikarz podawał mu tezę w pytaniu, a Roque mówił tak i potem dodawał.
Mhm.
Widać, że on nie jest nawykły do takich rzeczy. To mniej więcej tak, czy, czy dużo się uczysz od Roberta Lewandowskiego? Tak, dużo się uczę od Roberta Lewandowskiego i tam zaczyna wymieniać czego, nie?
<laughs>
I, i mniej więcej tak to, tak to po prostu wyglądało. Widać, że chłopak nie jest do tego nawykły i że to jest dla niego duża zmiana. On w tym wywiadzie powiedział, że on jest na chwilę obecną gotowy, czy że się czuje gotowy tutaj, jeżeli chodzi o swoją dyspozycję, na siedemdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu procent. Więc miejmy nadzieję, że te brakujące procenty nadejdą. No i zmierzam do tego, że on mówił w tym wywiadzie, że też docierały do niego krytykę po pierwszych spotkaniach e, i, i tak dalej. No i wiesz, złapał dobry moment, strzelił dwie bramki, no i nagle został z tego wytrącony przez sędziego, tak? Uważam, że to jest skandaliczna sytuacja niestety. Szkoda, że tak się wydarzyło, natomiast no trudno, no dzisiaj jest Marc Guiu, który z kolei odmienił swoje oblicze i wygląda jak nowe wcielenie Eminema. Zobaczymy, czy zobaczymy, czy dzisiaj się pojawi, chociaż on, żeby Roberta Lewandowskiego zmieniać, no bo pewnie i lewy ostatnio jest coraz częściej zmieniany i, i tutaj jakieś zmiany też pewnie na pozycji dziewiątki będziemy mogli zaobserwować. No i przede wszystkim mówiłeś o ciekawostkach, może to nie będzie jedyny Polak, którego dzisiaj obejrzymy.
Jest szansa rzeczywiście na Jóźwiaka. Natomiast jeszcze co do Vitora Roque, to mnie się bardzo podobał taki artykuł, który u nas się pojawił, że bardzo dorośle Roque podchodzi do tego transferu i że pracuje nawet nie tyle z psychologiem, tam to było określone chyba jako mentalista wręcz, że człowiek, który jest odpowiedzialny za jego podejście psychiczne, też człowiek z Brazylii, także czy coś takiego, tak.
Trener mentalny jakiś taki, tak, tak, tak.
I, i no tak patrząc przez pryzmat tych wszystkich Brazylijczyków, którzy u nas lądowali, to na pewno robi dobre wrażenie. Zobaczymy, czy, czy długo się to utrzyma, bo podobne...
Nie, nie, ale to wiesz, widzisz, widzisz po nim, że to jest taki, wiesz, taki grzeczny chłop, jest na chwilę obecną, on jest taki nieśmiały, też raczej odpukać, mam nadzieję, że to nie będzie kiedyś wypominane, ale to raczej nie będzie król barcelońskich dyskotek, on przecież tutaj przyjechał z żoną, spodziewa się dziecka, ma osiemnaście lat, więc raczej idzie w drugim, w drugim kierunku i raczej to będzie ustabilizowany chłopak od samego początku.
Mhm. Oby. Oby, oby. E, co do Roque, to zobaczymy też, czy nie będzie miał więcej szans na występy z Celtą, bo jak czytał na F C Barca kropka com, jeżeli Cancelo, Lewandowski bądź Araujo dostaną dzisiaj żółtą kartkę, to nie będą mogli zagrać w kolejnym spotkaniu, więc może w ten sposób miejsce dla Brazylijczyka się zwolni.
A po Celcie, a po Celcie, przepraszam, kolejnym meczem jest Getafe i później już jest wyjazd do Bilbao, więc tutaj też no pytanie, czemu się, no widzieliśmy też artykuł w Vitorii, że Ro- Robert Lewandowski powstrzymał Ronalda Araujo przed wykartkowaniem się już na mecz z Granadą.
Rzeczywiście.
Nie wiem, czy to był najlepszy pomysł, szczerze mówiąc, jak patrzę na ten terminarz.
Tak. I ja też miałem wrażenie, że Araujo wręcz chce się wykartkować, ale może nie róbmy już aż takich przytyków w stronę lewego. Wspomniałeś o Polakach, którzy mogą wystąpić. Piątkowski nie wystąpi, bo wiemy, że w poprzednim spotkaniu dostał czerwoną kartkę, która go wyklucza. Natomiast Kamil Jóźwiak, który jest prognozowany na ławce rezerwowych od pierwszej minuty, może wystąpić. Także zobaczymy, może ten polski akcent będzie. Lukas Boye po stronie Granady też nie wystąpi ze względu na kontuzję. Także nie dość, że słaba drużyna, to jeszcze osłabiona.
No tak, natomiast my też mamy te historyczne wyniki z Granadą, też przypomnijmy, bardzo, bardzo słabe ostatnio. Ronald Koeman przecież stracił definitywnie tam szansę na mistrzostwo. Xaviemu też nie szło najlepiej, jeżeli chodzi o tę Granadę. No tak jak wspomniałeś, pierwsze spotkanie dwa do dwóch, tam też no, my strzeliliśmy trzy bramki, ale sędzia to trzecią bramkę anulował, jeżeli chodzi o trafienie João Felixa. Tak więc to rzeczywiście skończyło się na bramce Sergiego Roberto. Nie ma Briana Zaragosy, tak jak wspomniałeś.
Ferran angażował bramkarza bardzo.
Tak, tak jak wspomniałeś, nie ma, nie ma Briana Zaragosy, który został szybciej ściągnięty do, do Bayernu Monachium, który swoją drogą, to ja mogę tylko powiedzieć, bo ty wspominałeś o Gironie, ja sobie od, odpuściłem wczoraj oglądanie, bo tak przeczuwałem, że ten mecz może tak wyglądać, za to zerkałem na machinę Xabiego Alonso, no i w starciu z Bayernem, stąd, stąd właśnie to wspomnienie o tym Brianie Zaragosie i robi niesamowite wrażenie drużyna Leverkusen, naprawdę niesamowite. Pierwszy raz ich oglądałem w takim pełnym wymiarze i było to naprawdę coś.
No wiesz, są prognozy, są plotki, że trenerem Barcelony Xabi Alonso może zostać, także może jakiś niespodziewany obrót akcji, zobaczymy.
Tak, tak.
Tak, raczej ja też, ja też niestety.
Nie, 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 ja w to nie wierzę. Nie, nie wiem jak ty, ale ja, ja daję całe zero procent szans temu pomysłowi.
Niestety, niestety, niestety nie. No ale zobaczymy. No, w Granadzie rzeczywiście, no kogo się mamy, znaczy inaczej, z kim mamy wygrywać, jak nie z Granadą u siebie, tak? No ja bym chciał zobaczyć dzisiaj, już tak kończąc, jeżeli chodzi o to spotkanie, no na pewno brak wylewów na samym początku, żeby się znowu nie skończyło tak, że w pierwszej, drugiej minucie Granada zaczyna naciskać i, i stwarza groźną sytuację. No i jakieś spokojne i pewne zwycięstwo, no z Deportivo Alaves strzeliliśmy trzy bramki, były całkiem ładne, fajnie by było jednak parę tych dobrych momentów obejrzeć, bo też frekwencja dzisiaj nie jest spodziewana zbyt wysoka i, i nie ma innej drogi, żeby ściągnąć ludzi na trybuny, niż żeby dać im po prostu spektakl, tak? I to niekoniecznie musi być dreszczowej teku Hitchcocka, który po prostu będzie wyrównanym meczem pomiędzy dwoma prawie równorzędnymi rywalami, tylko fajnie by było zobaczyć jakieś takie naprawdę przekonujące zwycięstwo Barcelony, parę ładnych bramek i to jest moje oczekiwanie na dzisiaj, że zostanie wynagrodzone to marznięcie wieczorne na Montjuic.
Dzieli nas jakieś siedemnaście miejsc w tabeli, także dobrze, jakby ten scenariusz rzeczywiście był pomyślny. Michał Gajdek z Barcelony. Życzymy wszystkim miłego spektaklu. Dzięki, do zobaczenia.
Dzięki również, cześć.